Szanowny panie marszałku, to nie jest sprawa polityczna, to jest sprawa, tutaj idzie o spo, o, po prostu o człowieczeństwo. I zgłaszam wniosek przeciwny. Powinniśmy żądać natychmiastowej dymisji Adama Bodnara i pani Marii Ejchart. Zabraliście dwójkę dzieci, rozdzieliliście je. Kilka dni później umiera czteromiesięczny chłopczyk. Matkę na pogrzeb przyprowadzacie w drelichu więziennym, w kajdankach, na nogach i rękach. Nie mogła nawet wytrzeć łez ta kobieta. Ojca chcieliście zatrzymać bezpośrednio na pogrzebie jego syna. Kim trzeba być, żeby coś takiego robić? Nie ma pana Bodnara dzisiaj. Panie Bodnar, pytanie jednak rzucam. E, czy takie działania sprawiają panu jakąś ukrytą satysfakcję? Bo przecież to nie pierwsze tego typu, podkreślam, draństwo okrutne. Urzędniczki ministerstwa Urszula i Karolina. Drobne, spokojne kobiety w kajdankach zespolonych. Pani Anna, poseł Koalicji Obywatelskiej Platformy obecnie niemal wprost sugerował, groził, że jeśli nie zezna na premiera Morawieckiego, to uratuje, znaczy jeśli zezna, to uratuje syna, który może próbować popełnić samobójstwo. To jest właśnie wasze człowieczeństwo, tak?
Dziękuję bardzo.